Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi nowe życie dzisiaj ofiarować chce.
Nowe życie ofiarować chcę.
Będę, będę mieszkał razem z Panem.
Będę, będę mieszkał razem z Panem.
Będę, będę mieszkał razem z Panem.
To jest bardzo ładny adres mieszkania z Panem Bogiem. Królestwo Niebieskie. Królestwo Niebieskie. zero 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 wieczność. Bardzo ładny adres. Ale żeby tam dojść do tego domu, trzeba iść za Chrystusem, który, e, który idzie drogą krzyżową. Chcemy być przy Nim, na ile to możliwe. Życie nasze jest drogą krzyżową. Idąc przez życie upadamy, podnosimy się, spotykamy ludzi, którzy nam pomagają, Szymonów z Cyreny, ale i także takich, od których doświadczamy złości, którzy nas krzywdzą językiem obmowy. Czasami jest to ktoś najbliższy w domu, w pracy i wtedy najwięcej boli. Pójdźmy drogą krzyżową za Jezusem, który wziął na swoje barki cierpienie, bóle i krzywdę wszystkich ludzi.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza, uklęknijmy, jeśli możemy. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Panie Jezu, przyszedłeś na świat, aby ludzi pojednać z Bogiem.
Wstajemy.
Przyszedłeś dobrze czyniąc, uzdrawiałeś, nauczałeś, wskrzeszałeś, pochylałeś się nad człowiekiem, a ludzie Cię nie przyjęli, bo nazywałeś grzech po imieniu. Mówiłeś, co jest dobre, a co złe, pokazywałeś prawdę.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga, uklęknijmy. To nie jest łatwo, widzicie. Pan Jezus bierze krzyż.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. I powstańmy.
Panie Jezu, w życiu często spotykamy krzyż. Mamy prawo usuwać cierpienie, ale nie wolno nam zapominać o jego wartości. Panie Jezu, przyjmując krzyż, pomagamy Chrystusowi zbawić świat. Zbawienie przyszło przez krzyż.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pierwszy raz pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. I powstańmy.
Jezu cierpi po ludzku, jak człowiek. Ciężar przewyższa jego siły. Nasze upadki i grzechy sprawiają, że upadamy. Panie Jezu, pomóż nam powstać z każdego upadku.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją mamę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Każdy człowiek miał lub ma matkę. Matce nie wolno opuścić swojego dziecka, ani zapomnieć o nim. Przy krzyżu spotkały się dwie największe miłości. Prawdziwa miłość matki i prawdziwego syna.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Wiecie, Droga Krzyżowa jest też taką piękną katechezą, która poma- po, pomaga nam zrozumieć, że nie zawsze w życiu jest dużo radości. Ten wstęp był taki ponury, fuj, ja bym go tak nie napisał, że całe życie to tylko droga krzyżowa. Nie, w naszym życiu jest dużo radości. Jest miłość mamy, kiedy na nas patrzy, jest miłość dziecka, które Na mamy jest uśmiech. Przecież wy pamiętacie każdy uśmiech swojego dziecka, od tego pierwszego, kiedy maleństwo jest położone na brzuszku mamy. Pie- dużo piękna i radości jest w naszym życiu, ale jest też cierpienie. I Droga Krzyżowa jest taką piękną katechezą, kiedy właśnie pokazuje nam Pan Jezus, żeby nie uciekać przed krzyżem. Wiele razy chcieli go obrzucić kamieniami, ale poszedł. Ale wtedy, kiedy trzeba, to trzeba być. Że nie wolno się wycofać. Że nie wolno, pamiętacie to na początku, jak był kuszony, prawda? Oddaj mi pokłon, mówi szatan, a ja cię uwolnię od tego krzyża. I nie wolno. Czasami nawet byśmy powiedzieli, niestety nie wolno. Ale to jest też piękna katecheza o tym, jak się spotykamy z mamą. Żeby zadbać o swoją mamę, która już jest na emeryturze, może jest wdową, może nie ma za co wykupić lekarstw, może nie ma za co zapłacić za prąd i gaz, teraz to wszystko drogie. Pamiętać o swojej mamie. A teraz stacja piąta, która uczy nas i następna też pomocy człowiekowi, któremu spotykamy. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Nie znalazł,
Postaci.
nie znalazł się nikt, aby dobrowolnie pomógł Panu Bogu. Zabrakło tych, których Jezus nauczał, wskrzeszał, z martwych uzdrawiał. A przecież On uczył: wszystko, co uczyniliście jednemu z moich braci, najmniejszych, mnie uczyniliście.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I stacja szósta. Weronika pomaga Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. I powstańmy.
To Weronika wykazała największą odwagę, gdy przyznała się do Jezusa. Okazała życzliwość i miłość względem Jezusa. Dzisiaj przyznanie się do Jezusa w szkole, pracy, w środowisku, w którym żyjemy, wymaga często więcej odwagi niż przepychanie się między złoczyńcami.
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Od drugiego marca Wielki Post. Ale mimo tego, że zrobiliśmy wiele dobrych uczynków pewnie od tego czasu, to niestety zdarzają nam się również upadki grzechów. Dlatego stacja siódma to drugi upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jezus powstał sam. Człowiek natomiast bez pomocy drugiego człowieka często może pozostać w upadku. Mogę pomóc, gdy wyciągnę rękę, wypowiem życzliwe słowo. Nikt z nas nie żyje sam. Jesteśmy stworzeni dla siebie nawzajem.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I tym razem, słuchajcie, w stacji ósmej Pan Jezus chce pomagać. Tak bardzo cierpi, a jeszcze chce pomagać, bo widzi, widzi co? Widzi łzy kobiet. Stacja ósma, spotkanie z płaczącymi niewiastami. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Powstajmy.
Na drodze znieważonego Boga stanął człowiek, który chciał go nagrodzić. Jezus zawsze przechodzi przez świat. On żyje w Kościele, jest z każdym człowiekiem, który wierzy. Stykając się z cierpieniem czy bólem człowieka, widzimy cierpiącego Jezusa. On nas uczy wrażliwości, miłości i ofiary. Zaprasza do współudziału w swojej ofiarnej miłości.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I stacja dziewiąta. Zmęczony Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Jezus powstaje ostatkiem sił, staje na granicy ludzkich możliwości cierpienia. Prawie umiera, a jednak staje, aby dojść do celu, uczy nas siły i potęgi miłości.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Dziesięć przystanków, dziesięć rozważań już teraz. A ta dziesiąta stacja to zdarcie z Pana Jezusa szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Koniec drogi Jezusa. Teraz czeka go ostatni etap – śmierć. Zdarli z niego zdarli szaty przydarte do ran, otoczyli go kołem, przyglądali mu się i, i drwili z jego słabości. A ja? Jaka jest moja poprawa wobec ludzkiego cierpienia?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta, bardzo bolesna, przybicie Pana Jezusa gwoździami do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Był w historii taki dzień, w którym o godzinie trzeciej człowiek podniósł rękę, aby zadać śmierć swemu Bogu. Ewangelia mówi, a była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. W czasie tej modlitwy klękaliśmy, wstawaliśmy. Teraz ta najważniejsza ze stacji, stacja naszego odkupienia, same centrum, sama największa, najważniejszy moment naszego zbawienia, śmierć Pana Jezusa. Dlatego uklęknijmy i zostańmy tak naklęcząco do pieśni. Stacja dwunasta, śmierć Pana Jezusa.
Spotyka...
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez święty.
Spotykamy się z nią na co dzień. Ty, Jezu, gdy umarłeś, oddawałeś się w ręce Ojca, a przez Twoje oddanie oddałeś nas, byśmy z nadzieją mogli żyć i umierać z nadzieją, że Ty, nasi najbliżsi, którzy odszedli przed nami, że Wy nas, że Wy nas, wy, na nas czekacie.
I powstańmy. Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I stacja trzynasta. Taka trochę stacja, która może nam dorosłym przypominać Boże Narodzenie, kiedy Maryja bierze znowu Jezusa na swoje ręce. Wtedy się cieszyła, umęczona, ale pewnie radosna. Zobaczyła pierwszy raz oczy Pana Jezusa, Jego małe pyty, pulchne dłonie i uśmiechniętą twarz. Dzisiaj znowu Go bierze w ramiona. Stacja trzynasta. Zdjęcie ciała Pana Jezusa i oddanie Go Matce. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Maryja trzyma, Maryja trzyma martwego syna w swoich ramionach. Zgodziła się już kiedyś, gdy powiedziała słowa: Oto ja, służebnica, wybrała los matki nie najszczęśliwszej, a zarazem najszczęśliwszej.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami,
I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I taka stacja, która jest nam znowu bliska, kiedy idziemy na nasze gniewskie cmentarze, kiedy może w czasie świąt odwiedzicie groby swoich bliskich w innych miejscach. Jezus ma grób, tak jak każdy człowiek, ale na naszych grobach jest Jego znak. Nie tylko jest imię mojej babci, mojej mamy, moich bliskich, wujka, sąsiada, ale jest znak Chrystusa, Jego krzyż. Stacja czternasta, złożenie do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. I powstańmy.
A jednak grób Chrystusa to zwycięstwo, ale musimy pamiętać, że nasz grób to tak samo rozpoczęcie innego życia, życia w wieczności, w domu Ojca. W dzień ostateczny powstaniemy jak Chrystus, bo On powiedział: kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie, a my przecież wierzymy.
Który za nas cierpiał rany, Jezu
Panie Jezu, proszę Cię, abyśmy wpatrzeni w Twoje oblicze odkrywali potęgę miłości i nieśli ją braciom.
Usiądźmy na chwilę. Kilka lat temu, to rzeczywiście już było kilka lat temu, ja odliczam do emerytury, więc wiem, że to było kilka lat temu, kiedy właśnie w zwykły taki dzień tygodnia wchodziłem do Biedronki, naszej gniewskiej Biedronki, która zresztą jest jedną z najlepszych Biedronek na Pomorzu i w Polsce. Trzeba gratulować tym paniom, które troszczą się też o, o ten sklep. I wjeżdżała mama z takim, wiecie, wózkiem na zakupy z dzieckiem. No i to jest dobry pomysł. Czasami, wiadomo, dziecko, dzieci teraz mają napęd atomowy. Takie dziecko niełatwo dogodzić, dogodzić między kółkami i dlatego mama posadziła to dziecko w tym górnym koszyku, tam gdzie się normalnie stawia swój skarb, czyli torebkę. I tam sobie to dziecko siedziało i tak wjeżdżali do sklepu. Dziecko i mama, mama i dziecko. No i, i nagle głośno mama, dziecko mówi do mamy: mama, a czy ty wiesz? Była taka pewnie czterolatka z przedszkola. A czy ty wiesz, że Pan Jezus umarł na krzyżu za nas wszystkich? Na co mama mówi: cicho, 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 cicho. Pewnie z przedszkola wracali gdzieś, może była katecheza, cicho. A on mówi: ale nie, ale czy ty wiesz, że Pan Jezus umarł na krzyżu za nas wszystkich? No i wtedy mama, myślę, że wreszcie do tej mamy to dotarło, że Pan Jezus umarł na krzyżu za nas wszystkich. I właśnie chciałem wam podziękować. Często tak jest, że to dzieci muszą przypominać rodzicom, jak wielka jest miłość Pana Jezusa. Tak było dzisiaj też w czasie tej wyjątkowej katechezy, którą przygotowały nam Oaza Dzieci Bożych. Bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję siostrze, dziękuję pani Anecie. Z drugiej strony nie byłoby tutaj tych dzieci z oazy, nie byłoby pewnie dzieci, które są w ławkach na tej modlitwie szósty raz. Niektórzy byli tutaj naprawdę zawsze przy Jezusie, gdyby nie my dorośli. Gdyby nie mama, tata, gdyby nie pani katechetka, gdyby nie babcia i dziadek, którzy zadbali o to, byście tutaj byli. Dlatego teraz powstańmy, I otoczmy te wszystkie intencje, z którymi tutaj przychodziliście, modlitwą. Sześć razy wołaliście w swoich troskach do Boga razem, trzymając jak gdyby krzyż Chrystusa, może nie w ręku, ale na swoim sercu. Prośmy zatem, żeby Pan Bóg te wszystkie intencje zebrał i łaskawie wysłuchał. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.